Poznaj rozważania o cnocie, którą świat wyśmiewa, diabeł nienawidzi, a Pan Bóg kocha, wywyższa i właśnie do niej cię zaprasza. Czym jest czystość? Jakie są jej zalety? Jak osiągnąć najwyższy jej stopień? Jak bronić się przeciwko pokusom nieczystości? Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na jej głowie prezentuje dziełka Cnota anielskiej czystości oraz O czystości świętego Alfonsa Rodrigueza. Książeczki do nabycia w księgarni na jej głowie.pl. Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na jej głowie prezentuje serię Przedziwny Bóg w świętych swoich. Rzecz o świętym Wawrzyńcu z Brindisi. Zaprasza ojciec Prokop kapucyn. Trudy poniesione podczas ostatniej misji już w podeszłym wieku Wawrzyńca znacznie pogorszyły stan jego zdrowia. Pobyt w klimacie północnym przy lichym odzieniu kapucyńskim, na którym się zawsze ograniczał, i piesze podróże niekiedy po śniegach tam odbywane, naraziły go na kilkakrotne silne przeziębienia. Cierpienia reumatyczne, których się przez to nabawił, wzmogły się tak bardzo, że przez długi czas doznając nadzwyczaj ciężkich bólów, ruszyć się z łóżka nie mógł. Przedstawił to swoim przełożonym zakonnym i za wezwaniem papieża, skoro nieco wyzdrowiał, został wezwany do Rzymu i uwolniony jak od godności nuncjusza, tak i posła hiszpańskiego na dworze bawarskim. Gdy powrócił do Rzymu, nie tylko został przyjęty od braci zakonnych z oznakami najżywszej miłości i czci, na jaką zasługiwał, lecz i przez samego papieża najłaskawiej. Od tej chwili Ojciec Święty kazał mu oddawać honory, jakie na dworze papieskim przewidziane są dla kardynałów, i nie przestawał okazywać swego szczególnego szacunku dla jego wysokich cnót i zasług. Powrót do ciepłego i rodzinnego kraju znacznie polepszył stan jego zdrowia. W zakonie i dla dobra Kościoła czekały na niego ważne obowiązki, a w trudnych sprawach poselstwa od papieża do niektórych książąt włoskich. Wywiązał się i z tego Wawrzyniec jak najlepiej i pomyślnie, nie oszczędzając sił już starganych, byle służyć jak mógł najgorliwiej obydwum matkom swoim, Kościołowi i zakonowi. Na pierwszej po jego przybyciu do Rzymu kapitule generalnej zakonu kapucyńskiego wyznaczonym został na komisarza generalnego do prowincji genueńskiej. Tam z wielkim pożytkiem dla niej powstrzymał oddzielenie do innej kilku klasztorów, które miało nastąpić wskutek niewłaściwego domagania się tego przez księcia panującego wówczas w tej krainie. W trakcie tego wybrany został na prowincjała prowincji pawijskiej i tę nieco chylącą się do rozwolnień reguły w krótkim czasie uczynił co do ścisłości zakonnej wzorową. Skierowany następnie przez Ojca Świętego do kilku ważnych i zawiłych spraw kościelnych w samych Włoszech, a potem do pojednania w groźnych pomiędzy sobą zostających zatargach udzielnych książąt włoskich, wszystko jak najpomyślniej przeprowadził. Słusznie też, gdy potem, co w podobnych okolicznościach dał mu Pan Bóg uczynić w Niemczech, teraz we własnej ojczyźnie tego samego dokonał i został nazwany aniołem pokoju i pojednania. W ciągu tych i tak ważnych zajęć swemu zawodowi kaznodziejskiemu niezmordowanie się oddawał. Tak dla urzędów zakonnych, które wówczas piastował, jak i dla poselstw, z jakimi wtedy udawał się do różnych książąt włoskich, przemierzając niemal całe Włochy. Wszędzie tam głosił kazania, wszędzie wyrywał mnóstwo dusz z grzechu, rozbudzał pobożność, prostował obyczaje, wprowadzał zwyczaj uczęszczania do sakramentów świętych.
Każda jego wizyta kanoniczna do któregoś z klasztorów podległych jego władzy, każdy pobyt na dworze któregoś z książąt włoskich, przy których sprawował od papieża poselstwa, zamieniały się na misję, na którą ludność z najodleglejszych okolic się zbiegała, żeby tego świętego apostoła słyszeć i z nauk jego korzystać. Lecz największą litość rozbudzały w jego sercu kapłańskim nieszczęsne istoty na pastwę publicznego nierządu rzucone. To też tak skutecznie do nich przemawiał, że zwykle tam, gdzie miewał kazania, plaga ta w miastach najludniejszych na długo znikała prawie doszczętnie. Rozdział 9. Lecz ten największy czasów swoich apostoł żywo miał w pamięci wyryte słowa wielkiego wzoru wszystkich apostołów Chrystusowych, świętego Pawła, ostrzegającego swoich następców, żeby innym przepowiadając Chrystusa, sami nie zostali odrzuceni. To jest własnego uświęcenia nie zaniedbywali. To też nasz święty wśród nieustających zabiegów i trudów o dobro i zbawienie bliźnich i szerzenie pomiędzy nimi chwały Bożej, o własnej duszy nie zapominał. Stąd jaśniał wszystkimi cnotami w stopniu najwyższym i na tym polegała, z tego właśnie wypływała zadziwiająca skuteczność jego apostolstwa. Przejęty był najgorętszą miłością Boga i sercem pełnym tego uczucia. Po całych godzinach zatapiał się w rozpamiętywaniu męki Zbawiciela, rzewne i obfite łzy wylewając. Do Przenajświętszego Sakramentu, a zwłaszcza do tajemnic Mszy Świętej, miał tak szczególne nabożeństwo, że przy sprawowaniu ofiary ołtarza niekiedy w paru pierwszych latach, później za każdym razem wpadał w zachwycenie. Z tego powodu jego msza święta przeciągała się zwykle od 6 do 10, a zdarzało się, że i do 12 godzin. I dlatego nigdy nie mógł jej odprawiać publicznie. Zawsze odmawiał jutrznie o północy, czy to w chórze z braćmi, czy z towarzyszem, jeśli w miejscu, gdzie przebywał, nie było klasztoru.
Zaraz po niej, to jest o pierwszej, za szczególną dyspensą od papieża, przystępował do ołtarza i przy nim wpadłszy w zachwycenie, pozostawał, jak to wspomnieliśmy, do 6 z rana, a niekiedy do 12 i dłużej. Wskutek licznych przeziębień doznawanych na misjach w północnych krajach, Wawrzyniec ulegał silnym napadom reumatyzmu w całym ciele. Zdarzało się, że gdy ogarnięty nim leżał bezwładny, kiedy przychodziła pora mszy świętej, zaniesiony na ręku braci do kaplicy, siły odzyskiwał przy ołtarzu i mszę świętą jak zwykle tak długo trwającą odprawiał, po której znowu odnosić go musiano do łóżka. Przez całe swoje życie w żadnym dniu jej nie opuścił, aż dopiero na kilka dni przed zgonem, kiedy to śmiertelnie zachorował. Pewnego razu, znajdując się w klasztorze weneckim, zapadł w tak gwałtowną i ciężką chorobę, że zawezwany lekarz wątpił, czy noc przeżyje. Po północy kazał zanieść się do kaplicy, odprawił mszę świętą. Jak zwykle wpadł podczas niej w długie zachwycenie i odszedł od ołtarza zdrów najzupełniej. W nabożeństwie do Matki Bożej nikt go nie prześcignął. Od najmłodszych lat tym się odznaczał i od tej też pory przez całe życie, wśród natłoku zajęć najpilniejszych i najważniejszych, w żadnym dniu nie opuścił odmówienia do niej różańca. Na cześć Matki Najświętszej wszystkie soboty pościł o chlebie i wodzie. Szerzył jej cześć z największą gorliwością. W każdym kazaniu coś o niej wspominał, a w miewanych przemowach wyłącznie o Przenajświętszej Matce bywał najwymowniejszy, najgorętszy i najrzewniejszy. Kilka razy zgromadzeni w kościele widzieli wtedy nad jego głową unoszącą się światłość. W pozdrowieniu niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, dodawał i Maryja Przenajświętsza. Każdy list kończył słowami: Przenajświętsza Panna niech Cię błogosławi. Gdy kogoś błogosławił, mówił: Maryja Panna niech Cię błogosławi. A nad chorymi, których wielu znakiem Krzyża Świętego uzdrawiał, mawiał: Niech Cię Pan uzdrowi przez moc przenajświętszych imion Jezusa i Maryi.
Krótką tę modlitewkę, niech mnie Pan uchowa od ducha nieczystości przez niepokalane dziewictwa Jezusa i Maryi, sam często odmawiał i innym usilnie ją polecał. Wyjąwszy uroczystości pierwszorzędne, każdą mszę świętą, a i na to mając szczególne upoważnienie od Stolicy Apostolskiej, odprawiał o Matce Bożej. Ile razy znajdował się w Loreto, prawie cały dzień i noc spędzał w świętym domku. Przez cały czas swego tam pobytu służył do wszystkich mszy świętych, które się w tej bazylice ciągle odprawiają. Pośrednictwu Przenajświętszej Panny przypisywał wszystkie łaski, jakie otrzymywał. Dar języków, który posiadał według świadectw, był podobny do tego samego daru otrzymanego przez apostołów w Wieczerniku. Licznymi i innymi wyjątkowymi jaśniał łaskami. Na modlitwie często wpadał w zachwycenie i wtedy ukazywał mu się Pan Jezus lub Przenajświętsza Panna, z którymi długo rozmawiał. Posiadał ducha prorockiego, skrytości serc innych przenikał, wiele wypadków w odległych od niego stronach zaszłych oznajmiał, albo w późniejszych czasach mających nastąpić najdokładniej przepowiedział. Wreszcie oprócz w ciągu tego opowiadania wymienionych cudów, wielu innymi za życia jeszcze zasłynął. Jakie zaś dał mu Pan Bóg położyć zasługi w sprawie Kościoła i społeczeństwa cywilnego, najlepiej i z najwyższą powagą określają to następujące słowa samego Ojca Świętego Leona XIII w przemowie przy jego kanonizacji wyrzeczone. Papieże rzymscy nie wahali się powierzać staraniom i roztropności błogosławionego Wawrzyńca najtrudniejsze i najbardziej obchodzące ich sprawy. A on w imieniu zastępcy Chrystusa Pana, ożywiony najgorętszą miłością, przedsiębrał długie i trudzące podróże, docierał do różnych krain, badał i oceniał miejscowe potrzeby i stając się wszystkim dla wszystkich, słowem i czynem rozsiewał wszędzie, gdzie tylko mógł, dobrodziejstwa z jego apostolskiej gorliwości spływające.
Z zadziwiającym powodzeniem umiał on także pozyskiwać sobie serca panujących, którzy, ponieważ nie poczytali za coś uwłaczającego ich godności okazać się powolnymi radom tego zakonnika, mogli z łatwością pozawiązywać pomiędzy sobą te święte przymierza, które chociaż miały na głównym celu poskromienie nieprzyjaciół wiary, najskuteczniej posłużyły do ustalenia na trwałej podstawie spokoju i bezpieczeństwa państw chrześcijańskich w długotrwałej zgodzie. To też święty Wawrzyniec poczytany powinien być za głównego patrona tak zwanej dyplomacji. Gdyby należący do jej grona w przeprowadzaniu spraw im powierzonych tego wielkiego i świętego dyplomatę za wzór sobie obrali, jego duchem się rządzili, jego pośrednictwa pokornie wzywali, ileżby to krwawych starć pomiędzy państwami chrześcijańskimi zażegnali. Ileż ran zadawanych Kościołowi zagoili, a przez to ile nieszczęść odwrócili od ludu, którego losy najczęściej w ich ręku złożone były. Ale od tego niestety jakby coraz dalej. Módlmy się zatem często i gorąco do świętego Wawrzyńca, prosząc, żeby pośrednictwem swoim co prędzej skierował politykę dzisiejszych czasów na te tory, po których sam ją prowadził, i tak pomyślnie, tak dzielnie i z takim pożytkiem dla Kościoła i społeczeństwa cywilnego. Prezentowane treści pochodzą z dzieła Żywot Świętego Wawrzyńca z Brindizi. Wersję książkową lub audiobook nabędziesz w księgarni na jejgłowie.pl.